Zgodnie z tradycją filateliści, kiedy wydają swoje znaczki, szczególne ze szczególnych okazji, chciałbym teraz podziękować najpierw Urzędowi Miasta, Dyrekcji Kolei, że umożliwili nam, filatelistom, wydanie tego znaczka. Wpadliśmy na ten pomysł z tego względu, że Kędzierzyn w zasadzie zaczął się rozwijać poprzez kolej. Powstała najpierw maleńki przystanek, później zaczęło się to rozwijać coraz to bardziej i powstał potężny węzeł kolejowy. I to nas tak zafascynowało, że postanowiliśmy dzięki dużemu wsparciu Urzędu Miasta, pani prezydent, Wydziałowi Kultury i Wydziałowi Promo- Promocji Miasta, ten znaczek, bo inaczej on by nie wyszedł, gdyby nie to wsparcie. Podziękowałbym, tu też bym chciał podziękować Poczcie Polskiej, która nam w błyskawicznym tempie po prostu ten znaczek, stempel okolicznościowy załatwiła, bo inaczej by to trwało miesiące, a nam to załatwili w ciągu kilku tygodni.
Odnowiony dworzec został otwarty akurat w rocznicę, sto siedemdziesiątą rocznicę powstania dworca w Kędzierzynie.
No, my się cieszymy i z tego, z tego powodu wydaliśmy, wydaliśmy, Urząd Miasta wydał znaczek na sto siedemdziesiątą rocznicę powstania dworca. Bo jak wszyscy wiemy, Kędzierzyn to przede wszystkim osada yy, kolejowa. Najpierw była kolej, najpierw była kolej, a dopiero później yy, ludzie do nas przyjechali.
A dopiero później była chemia i miasto się rozrosło.
A później chemia się, tak, jak najbardziej. I siatkówka.
Pani prezydent, ale dzisiaj najważniejszy jest dworzec odnowiony. Czy się pani podoba?
Mnie się dworzec bardzo podoba. Ja przez cały okres remontów tutaj przychodziłam, oglądałam, jak powstają, co zostanie zachowane, co nie. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jest, mamy ładny dworzec. No, jedyny problem, to co dzisiaj powiedziałam, nie mamy tylu połączeń co kiedyś, ale mam nadzieję, że do tego przez najbliższe lata dojdziemy.
Przez najbliższe lata. Miło to słyszeć, ale pasażerom na pewno nie miło, ale wiem, że to nie jest zależne ani od pani, ani od Urzędu Miasta. Natomiast mówiła pani przed chwilą, że Zostało coś z dawnych lat, może były przecież ustalenia, że przed dworcem ma być taka właściwie nie kostka, a bruk też nie, jakby to nazwać? To kiedyś się na to mówi o kocie łby, takie kamienie poukładane, tam był cały plac, a tego niestety nie ma.
No to są już remont, remont, to raczej to pytanie przede wszystkim trzeba zadać wykonawcy, no i P K P S A, dlatego że no my nie mieliśmy nic do tego remontu. My tak, w przyszłym roku rozpoczynamy dalszy remont, czyli w momencie, kiedy kończy się ta kostka, o której pan mówi, w przyszłym roku na wiosnę rozpoczynamy remont przebudowy tego odcinka.
Pani prezydent, i jeszcze jedna, myślę, że ważna sprawa. Przecież Kędzierzyn rozpoczął się od kolejarzy. Dobrze byłoby, gdyby pod dworcem stanęła jakaś atrakcyjna lokomotywa.
Tak jak uzgodniliśmy, w przyszłym roku robimy remont ulicy przed dworcem, całej ulicy tej Grunwaldzkiej. Będziemy przebudowali rondo i mamy nadzieję, że za rok po remoncie, najpóźniej za półtorej roku, powstanie takie miejsce, gdzie chcemy ulokować lokomotywę.
Panie dyrektorze, obejrzał już pan zapewne dworzec. Jak się panu podoba?
Bardzo pozytywny efekt. Jestem zadowolony.
Ja nie do końca, bo na przykład przed dworcem miały być kocie łby, ale niestety nie zostały.
Trudno odnieść mi się do, do tego zakresu. Nie wiem, skąd wynika brak tych kocich łbów.
Ja myślę, że jeszcze jest czas, będą może odkryte, tak jak przy dworcu w Opolu, ale nie to jest najważniejsze. Ważne jest to, że to nie jedyny dworzec w Polsce, który jest odnawiany, który jest oddawany do użytku po remoncie.
Tak, potwierdzam, dworzec kolejowy w Kędzierzynie-Koźlu. Jest to kolejny obiekt zmodernizowany w ramach programu inwestycyjnego P K P S A, który w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego zmodernizował dziewięćdziesiąt, około dziewięćdziesięciu obiektów dworcowych w całej Polsce.
To może nie za bardzo pytanie do pana dyrektora, ale być może i w tej sprawie będziemy mogli porozmawiać. Otóż powstają piękne dworce, a ubywa połączeń niestety pasażerskich.
Tu nie do końca mogę się odnieść do tej kwestii, bo jeśli chodzi o składy pociągowe, o natężenie ruchu kolejowego, jest to kwestia naszej e, siostry spółki, czyli e, e, spółki P K P Intercity.
Natomiast do was należy tylko remont dworców, czy także torowiska?
E, Do nas należy tylko remont dworców kolejowych. Torowiska, perony e, są w zakresie P K P P L K.
Czyli jest ścisła specjalizacja.
Oczywiście jest e, podział zadań i stąd e, są takie działania, że czasami dworzec jest robiony w innym czasie, wykonywany, modernizowany w innym czasie niż perony i torowiska.
Czy na dworcu w Kędzierzynie-Koźlu pozostały jeszcze jakieś prace wykończeniowe?
Podstawowy zakres prac budowlanych został zakończony. Zostały tylko zakresy związane z pomieszczeniami komercyjnymi, czyli tak zwana adaptacja pomieszczeń dla najemcy.